No, może.
Szczęść Boże ponownie po długiej przerwie, bardzo długiej, tygodniowej.
Hello, hello. Tak.
Albo nawet dwóch. Chcemy dzisiaj wrócić do pierwszego listu do Koryntian. Tam będzie dosyć duża luka spowodowana tym, że
Muszę dograć odcinek.
i musimy to później zmontować, bo było nagrane w warunkach niecodziennych w sumie.
Ja. Trochę innych.
Tak, a teraz też są warunki niecodzienne, bo jesteśmy w Amakuru. W sklepie misyjnym.
Warszawa.
Polecamy bardzo serdecznie. Bardzo.
Salvati, Fundacja, te klimaty.
Tak. Misje
Herbata rwandyjska zielona.
i kawa czarna, ale też rwandyjska. Tak.
To dzisiaj co?
Tryptyk charyzmatyczny, czyli 12, 13 i uwaga,
14?
rozdział pierwszego listu do Koryntian. Czyli mamy tak, Pawła, który tym razem porządkuje pewne sprawy dotyczące charyzmatów. W sensie takim, Koryntianie byli bardzo dynamiczni w posługiwaniu charyzmatami, tak można powiedzieć, że tak, to po tej herbacie.
Tak mi gorąco się zrobiło, że... Tak.
Także, że jakby te charyzmaty odgrywały wręcz kluczową rolę na zasadzie takiego przejawu działania Ducha Świętego. Nie? I święty Paweł właśnie mówi o tym też, że zaczyna, tak? Jakby, że...
No i że w ogóle zgromadzenia powinny być poukładane trochę.
No,
Każdy ma swoje jakieś zadania, swoje talenta i talenta od Ducha Świętego również.
tak. No, to zdecydowanie. Czasami się robi chaos. Walka o dziesiątkę różańca na przykład. To jest miłe, ale lepiej jak to jest poukładane. Tak, i to, co Paweł bardzo mocno podkreśla na samo dzień dobry podczas tego 12 rozdziału, to jest to, że bez Ducha Świętego nikt nie może powiedzieć, że Panem jest Jezus. To jest proste, ale nie takie proste. Bo jak nie masz ducha, jak jesteś ten, no to trudno ci będzie powiedzieć, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dlatego zawsze, всегда trzeba mówić do końca. Tak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kto? O to chodzi.
Tak, bo wtedy na przykład idąc do spowiedzi, to ja siedząc w konfesjonale wiem, że ktoś nie jest opętany.
No tak, to jest taki pierwszy taki czek.
Próg badawczy.
Tak jest.
Tak. No, to masz tutaj dalej tekst, a ja tym razem sobie siorbnę.
Dobrze.
Różne są dary, ale Duch jest jeden. Różne są posługi, ale Pan jest jeden. Różne są działania, ale jeden jest Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. W każdym uwidacznia się działanie Ducha dla wspólnego dobra. Jednemu Duch daje słowo mądrości, innemu ten sam Duch daje zrozumienie słowa. Jednego Duch obdarza wiarą, innemu ten sam Duch udziela daru uzdrawiania. Jeszcze innym daje natomiast moc czynienia cudów, dar prorokowania, rozróżniania duchów, dar języków, dar <clears throat> tłumaczenia języków. A wszystko to daje jeden i ten sam Duch, rozdzielając każdemu jak chce.
Tak jest.
Czyli co? Mamy głowę, którą jest Chrystus, Jego ciało, którym jest Kościół. No i wszystko jest poukładane. I te dary, które mamy we wspólnocie, mają służyć wspólnocie, a nie nam.
Tak jest. Tak, i to, co z wyjątkiem, ale to będzie później, z wyjątkiem daru języków. Bo w sumie tam mówi, że to jest dar dla... No i to, co jest ważne, tak, że jeden ma to, drugi ma tamto. W sensie każdy jest obdarowany i żeby o tym pamiętać, że każdy jest obdarowany, to jest ważne. Żeby nie mówić, że ja to tam takie nic i w ogóle. Czasami to jest fałszywa skromność, a to jest bardzo fałszywa skromność. Ale właśnie, żeby nie mówić, że się nie ma nic, bo się ma, to jest raz, a druga skrajność, żeby może niekoniecznie mieć ciśnienie, że mam wszystko. Charyzmaty to nie Pokémon.
Zbierz je wszystkie.
Tak jest.
To nie z charyzmatami.
No, także tutaj zobacz, co masz i zacznij tym posługiwać. A może Pan Bóg coś tam dorzuci. To uczenie i tam to dorzuci.
Tak jest.
No właśnie.
No i Paweł dalej w tych wersetach, to co już było powiedziane, porównuje te charyzmaty, te dary do ludzkiego ciała.
Tak jest.
I wszystko jest potrzebne. I wszystko ma określoną swoją wartość, ilość. I już.
Tak jest. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie. Tak? Ani głowa nogom nie potrzebuje was. Jak jesteśmy w Kościele, to jesteśmy wszyscy potrzebni. Tu się dzieje, tu się dzieje, tu jest bardzo dużo ten ruchu jest.
Amakuru.
My go zakłócamy teraz swoimi osobami. Mamy taki fluid. Został przy wejściu. Jak ktoś wejdzie, to zaraz wyjdzie. I znajdzie paszę.
<laughs> Wejdzie i wyjdzie.
<laughs> I znajdzie paszę.
I odźwierny mu będzie otwierał.
Smonizm. Tak jest. No właśnie, więc tutaj jakby Paweł podkreśla, że charyzmaty są dla dobra Kościoła, dla dobra wspólnoty i też, że jakby wszystko jest potrzebne, tak na dobrą sprawę. I coś, co później strzeliło w świętą Tereskę, którą żeśmy niedawno wspominali, czyli to, czy wszyscy są apostołami, czy wszyscy prorokami, tak? Kiedy ona mówiła, że szukała swojego miejsca w Kościele i nagle odnalazła. Będę miłością w Kościele. Tutaj
Dzień dobry.
Tak, tak, także będziemy mieli ruchome tło zaraz. Tak. Więc tutaj Teresa mówi o tym, że nie wszyscy są cudotwórcami, tak? I ona znalazła swoje miejsce właśnie na zasadzie, że będzie, jak to mówiła, będzie miłością w Kościele. I stąd jakoś się tam odnalazła. I Paweł kończy ten rozdział. Znaczy on nie wiedział, że to jest rozdział, ale on go kończy.
My tu patrzymy w telefon.
Tak, tak. Nie, może zasłonię chyba RODO. Tak, i on kończy, że pokażę wam teraz drogę, która przewyższa wszystkie inne. I uwaga, co tam jest?
I po 12 rozdziale mamy 13.
Uwaga, 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów. Każdy, kto był chociaż na jednym ślubie, to się pewnie z tym spotkał. Tak.
Najsłynniejszy tekst z Pawła.
Tak. I największy charyzmat, tak na dobrą sprawę. Bo on jest centrum, bo mamy miłość, prawe, lewe, prawe, lewe.
Prawe, lewe drzwi.
Tak jest, prawe, lewe drzwi, więc
Wejściowo, wyjściowe.
mamy ten charyzmat miłości i na nim się opiera wszystko inne. Tak? Nie wszyscy są prorokami, nie wszyscy ten, a każdy jest potrzebny, a w 14 rozdziale jest ciąg dalszy. No i tutaj mamy właśnie ten 13 rozdział, czyli hymn o miłości i czasami tutaj właśnie pod słowo agape nawet fajnie jest podstawić sobie Pana Boga w sumie, że Bóg jest cierpliwy, jest szlachetny. Bo w sumie jak Paweł, święty Jan pisze, tak?
No tak.
Ho theos agape estin, czyli miłością, tak jest.
Czyli Bóg jest miłością.
Więc tutaj tak,
Czyli Bóg jest cierpliwy, tak. A czasami niektórzy ten 13 rozdział biorą sobie jako taki rachunek sumienia. Można sobie zrobić rachunek sumienia na podstawie tego 13 rozdziału.
no, że miłość cierpliwa, szlachetna,
I w sumie tutaj też wychodzi, że tylko z Panem Bogiem mogę się porównywać, z nikim innym, żadnym innym człowiekiem, żadną inną istotą, tylko z Nim.
trzeba trzymać poziom.
No i się porównujemy.
No właśnie.
Czy jestem cierpliwy, szlachetny, czy zazdroszczę, przechwalam się.
Cieszę z niesprawiedliwości.
No właśnie.
No, a raduję się prawdą. I wszystkiemu wierzę i wszystkiemu ufam.
Tak, no bo w sumie Pan Bóg ufa i wierzy na 100%.
Oho. Przepraszam najmocniej. Rodzicielka. Teraz tutaj zrobimy tak, żeby było dobrze. Tak, i później to jest...
I tutaj Paweł dalej mówi o tym, gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko i tak dalej.
No i to jest chyba ten moment przejścia z tego świata na tamten.
Tak, i to jest ciekawe, bo w sumie fajnie by było, jakby na pogrzebach czytano dalszą część tego, tak? Bo tutaj jakby na ślubach to się zwykle urywa, że tak trwają te trzy: wiara, nadzieja, miłość, a największa z nich jest miłość. A ciekawie by było, jakby tak na pogrzebie ktoś sobie zażyczył przed śmiercią. To ja chcę ciąg dalszy. Właśnie, że wtedy widziałem jak w zwierciadle niejasno, a teraz zobaczyłem twarzą w twarz. Tak, teraz poznaję
Po części wtedy zaś poznam tak, jak sam zostałem poznany.
tak, jak sam zostałem poznany. No właśnie. Tak, to jest takie bardzo dające nadzieję w sumie, że to wszystko jest ze sobą takie, oj, połączone. Wszystko jest ze sobą, oj.
Wszystko jest połączone ze sobą.
Jak człowiek czegoś bardzo pragnie, to cały wszechświat.
Pomoże mu w tym, żeby to osiągnąć.
Tak, a to już młodsze pokolenia zostało oszczędzone i nie znają Paulo Coelho. <laughs> Ale małego księcia znają. <laughs> O Jezu. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu, bo portfel zwykle trzymamy w kieszeni.
Oczu. A!
Tak jest. I dalej mamy, właśnie to jest to, co może czasami jest zapominane albo pomijane, tak? Bo Paweł jednak zaczyna 14 rozdział, starajcie się o miłość, ale ubiegajcie się też o inne dary, zwłaszcza o dar prorokowania, tak? Czyli dar, w którym bardzo mocną rolę odgrywa słowo. Słowo, które ma służyć tutaj pocieszaniu, bo tak na tym polegało proroctwo w dużej mierze. Także miało to być słowo pocieszenia dla konkretnej osoby, dla konkretnej wspólnoty.
Pocieszcie, pocieszcie mój lud.
Pocieście.
Pocieście. Konsolamini, konsolamini.
W niedzielne popołudnie. Pocieście.
Pocieście.
Do kawy. Tak. I tu jest jedno z fajniejszych stwierdzeń, które tu jest przetłumaczone trochę inaczej, ale Paweł mówi tutaj o modlitwie językami bardzo dużo. Bardzo ciekawy bardzo ciekawe stwierdzenie. Kiedyś ksiądz Kudasiewicz popełnił artykuł, że to mówienie językami to nie jest tylko mówienie językami w sensie znanymi, wbrew pozorom. On od strony biblijnej tam tłumaczył, już nie pamiętam teraz, bo się pojawiały trzy jakieś słowa. I on mówił właśnie, że tutaj też to takie no, radosne wykrzykiwanie, to co święty Augustyn też pisze w pewnym momencie, tak, że jest ta jubilacja, czyli że w sumie już w pewnym momencie człowiek się cieszy i wykrzykuje cokolwiek bądź, tak, po bramce na meczu. Znaczy nie aż to, nie aż tak. I może inne słowa. W części przynajmniej. No. Tak. Tak, ale właśnie on mówi, i tutaj jest takie fajne stwierdzenie, które tutaj, tak, to jest przetłumaczone wejście, przykład z różnych dźwięków istniejących na świecie, każdy coś oznacza. Tysiąclatka ma, że na tym świecie nie ma dźwięku bez znaczenia. To jest fajne, że wszystko ma znaczenie, także słowa, które wypowiadamy, faktycznie mają znaczenie. Jesteśmy po rekolekcjach i ksiądz Walenty, którego pozdrawiamy, Mówił właśnie na sam koniec o tym, że jakby teraz wraca, jakby zaczyna się doceniać słowo, tak, żeby mówić o sobie dobrze, żeby były te afirmacje, tak, że jakby słowo znowu zaczyna odzyskiwać należną wagę sobie.
Mhm. I słowo potrafi przeprowadzić przez jakieś takie codzienne trudności, jakieś takie mniejsze kryzysy w ciągu życia, jak tam natłok jakichś obowiązków, spraw do załatwienia przygniata, no to słowo daje pociechę.
Tak jest.
No i daje życie przede wszystkim, nie?
Tak. Tak, i z drugiej strony nie ma dźwięków bez znaczenia, czyli trzeba dobrze się nimi posługiwać, żeby nie było fałszu. Bo jednak w świecie jest jakaś harmonia też. Jest ciekawe.
Harmonia. Bóg wszystko stworzył jako w harmonii. Ach.
Harmonia.
Niektórzy lubią to słowo.
Akordeonie.
Harmonia.
Słowo harmonii. Tak jest. I właśnie też Paweł pisze o tym, że kto modli się językami, modli się najpierw w sumie dla siebie. To jest jedyny charyzmat, który jest taki po to, żeby człowiek sam wzrastał. Także grupy charyzmatyczne, modlimy się dla siebie, niekoniecznie może faktycznie we wspólnotach, tak czasami jest przegięcie i to co Paweł pisze, tak, że ktoś przyjdzie i posłucha i powie oszaleli i sobie pójdzie.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Tak, nie wiadomo o co chodzi, fajnie to brzmi, ładnie, ale no właśnie.
Może być różnie.
Może być różnie, tak, więc tutaj jakby Paweł mówi, indywidualnie spoko. A we wspólnocie to jeśli już, to żeby był ktoś, kto tłumaczy. Żeby się nie robił bełkot. No, to jest ważne. Tak. Jak to mówi, w kościele jednak wolę powiedzieć 5 słów zrozumiałych, by innych pouczyć, niż 10 000 słów w jakimś niezrozumiałym języku. No właśnie. I mamy co tam jeszcze mamy? Ja muszę się napić kawy, przepraszam.
Dobrze, pij kawę. No i to, co Paweł mówi, żeby nie być dziecinnym po tym. Tak. Bracia, nie bądźcie dziecinni, owszem, wobec zła bądźcie jak niemowlęta, ale w myśleniu bądźcie jak ludzie dojrzali. W prawie jest napisane, obcymi językami i wargami obcych będę przemawiał do tego ludu, ale i tak mnie nie posłuchają, mówi Pan. Tak więc mówienie językami nie jest znakiem dla wierzących, lecz dla niewierzących. Prorokowanie natomiast nie jest dla niewierzących, lecz dla wierzących.
Czy jakoś tam.
Tak. Czyli modlitwa taka wstępna, jak ludzie przyjdą, zobaczą, no to żeby ich pociągnęło.
No właśnie. Tak jest.
A dopiero proroctwo jest dla tych, którzy już są w wierze ugruntowani.
Tak, bo tam padają już konkretne słowa pocieszenia też.
Tak.
No i jeszcze raz Paweł podkreśla, że każdy ma jakiś dar. Śpiewu, nauczania, objawiania Bożych tajemnic, języków, tłumaczenia języków, tak? Niech wszystkie służą wzajemnemu budowaniu. To jest fajne, bo czasami to jest tak, że się zamykamy w tych naszych darach i nie... No właśnie, tak? Albo mówimy, że ich nie mamy, albo tak nie wiem, czy no zacznę posługiwać, później Pan Bóg to może ruszy. Troszeczkę ważne, żeby w posłudze charyzmatycznej w ogóle ważne jest to, żeby zrobić ten pierwszy krok. Tak, że jakby zaufać Panu Bogu, że jakby przejść na tym, zbłaźnie się, nie zbłaźnie, wyjdzie, nie wyjdzie, tak, to Duch Święty ma działać.
O to chodzi. I o to, co mówi dalej Paweł, żeby nie było zamętu podczas waszych zgromadzeń.
O,
Tak. Jeśli będzie jakiś człowiek, który prorokuje, a nie będzie tłumacza, to lepiej, żeby on się nie odzywał, żeby nie robić zamętu.
tak.
Tak. Jak to?
Zdecydowanie.
Ponieważ Bóg nie jest Bogiem zamętu, lecz pokoju. A i tutaj jest taki werset 34. Kobiety w kościołach niech milczą, bo nie pozwala się im mówić. Tak zresztą stanowi prawo. No. To akurat zdanie nie jest takim zdaniem, które mówi nam o tym, jak powinno być w naszych czasach, że w ogóle kobietom nie można mówić w kościele, tylko akurat tam w tej wspólnocie była jakaś sytuacja, gdzie indywidualna, gdzie
Może się przekrzykiwały.
może się przekrzykiwały właśnie.
A ja lepiej prorokuję. Nie, bo ja lepiej prorokuję. I jeszcze się reszta włączyła tak samo.
No i o to chodzi. To bardziej jest takie
Do kościoła lokalnego.
do kościoła lokalnego, tak, wezwanie.
No właśnie.
<laughs> I tu dalej kolejny ten werset. Śmiać mi się chce, bo to zabawne rzeczy. Później niektórzy się powołują, jakieś ruchy, że skrajne, tak, że tutaj Pismo Święte jest szowinistyczne bardzo.
Skrajne. Oj to.
Jeśli chcą się czegoś nauczyć kobiety w sensie, to niech w domu pytają swoich mężów. Nie wypada przecież, żeby kobieta mówiła w kościele. <laughs> To właśnie.
Strach się bać. Tak. I to jest ciekawa końcówka tego rozdziału. Bracia, ubiegajcie się więc o dar proroctwa i nie zabraniajcie mówić różnymi językami. Wszystko jednak niech się odbywa zgodnie w ustalonym porządku. Tak? Rzecz bardzo ważna. Czyli jakby niech te charyzmaty kwitną, tylko faktycznie niech to będzie jakoś uporządkowane.
Dosyć ten, przepraszam. Tak, niech to będzie uporządkowane, niech to nie będzie chaotyczne, bo jak jest chaotyczne, to można stracić, znaczy można pójść w emocje, zamiast się skupić na tym, co Pan Bóg chce powiedzieć, tak? A tutaj ma wszystko współgrać podczas takiej modlitwy. Emocje mają współgrać tak samo z tym, co się myśli. A nie, żeby tylko jedno było gdzieś tam bardziej. Chociaż dzisiaj mamy świętą Teresę, wspominam, która powiedziała, że lepiej, żeby spowiednik był mądry niż pobożny.
Mądry niż pobożny. Bardziej mądry niż pobożny, może tak. Tak czy nie?
Tak.
Jakoś tak.
Nie udało się do końca. No, więc tak, będziemy finiszować.
Dobra, to co? Będziemy żegnać.
Dzięki serdeczne i trzymajcie się i nie wiemy, kiedy będzie kolejne wejście, ale zostało nam jeszcze trochę rozdziałów.
To jest.
Ale już jest pierwszy do Koryntian, już zrobiliśmy 4 Ewangelie, do Rzymian, dzieje apostolskie. No, trzymajcie się i z Bogiem.